Witaj na moim kanale. Nazywam się Ania Aftowicz. Jestem biznes i mindset coachem i hipnoterapeutką kliniczną. Na co dzień wspieram klientów w procesach indywidualnych, grupowych i w programach hipnoterapeutycznych. Więcej informacji znajdziesz na mojej stronie ania aftowicz kropka com. Jeśli interesują Cię treści, jak sprawić, by Twój umysł Cię wspierał, zamiast osłabiać, zasubskrybuj ten kanał. Umieszczam tutaj różne praktyki pracy ze sobą. Tym razem przychodzę do Ciebie z praktyką aktywacji obfitości. Polecam wykonywać ją codziennie rano przed rozpoczęciem pracy albo Twoich zajęć. Po miesiącu wróć do mnie i napisz w komentarzu, co pięknego się w Tobie zadziało. A teraz zrób głęboki wdech i długi wydech. I zamknij swoje powieki. I skup swoją uwagę w miejscu pomiędzy swoimi brwiami. I kolejny raz wdech. Zatrzymaj. I wydech. Zacznij czuć bicie swojego serca. Wsłuchaj się w nie i daj sobie chwilę, by je po prostu docenić. Podziękuj swojemu sercu za to, że jest tak niezwykłe, że zawsze bije dla ciebie, że daje ci życie każdego dnia. Pozwól, by ta wdzięczność rozlała się po całym twoim ciele.
Dokładnie tak. Poczuj ją w każdej komórce swojego ciała. Pozwól sobie puścić, odpuścić, uwolnić wszystko, co ci już nie służy. To jest moment, aby zrezygnować z ciągłej wewnętrznej presji, spięcia, napięcia. To jest ten moment, aby zostawić za sobą trudności i wszystko, co już ci nie sprzyja. Jesteś tutaj, aby tworzyć magię. Jesteś tutaj, aby żyć swoim najlepszym życiem, by realizować swoje marzenia, by słuchać pragnień swojego serca, by żyć miłością do siebie, do innych, do świata, by doświadczać obfitości, dobrobytu, radości i miłości. Teraz aktywujesz w sobie tą energię i kalibrujesz się na to, co chcesz przyjąć. Otwierasz się na otrzymywanie coraz bardziej i bardziej. Masz w sobie moc, aby pozwolić, by wszystko, czego pragniesz, swobodnie do ciebie płynęło. Bóg, Wszechświat, siła wyższa jest po twojej stronie. Sprzyja ci i wspiera cię na każdym kroku. Twoim zadaniem jest tylko poddać się temu i pozwolić, by się spełniało, żeby przestać walczyć, spinać się, przymuszać. Poczuj moc siebie i swoich intencji. Poczuj w każdej komórce swojego ciała, że jesteś tutaj, aby działy się dla ciebie niesamowite rzeczy, że jesteś w stanie zmieniać świat poprzez zmianę siebie. Poczuj to.
Jesteś tutaj, aby żyć pełnią życia i przyjmować wszystko, czego pragniesz, z otwartym sercem. Połącz się z tym uczuciem i powiedz do siebie: jestem tutaj, aby być w pełni sobą, w prawdzie. Jestem tutaj, aby żyć swoim najlepszym życiem. Zasługuję na wszystko, czego pragnę i mam gotowość, by to przyjąć. Wybieram mój sukces. Decyduję się cudownie z nim czuć. Wybieram spełnienie swoich marzeń. Decyduję się wsłuchać w siebie i w to, jaka jest moja najlepsza droga. Bóg, Wszechświat dał mi zasoby, by z nich korzystać. Decyduję się dostrzegać swoje talenty. Wybieram wspierać siebie. Aktywuję moje pomysły. Aktywuję moje marzenia i pragnienia. Aktywuję odwagę we mnie, by za nimi podążać. Decyduję się zrobić wszystko, by siebie wesprzeć. Wybieram drogę, którą pokazuje mi moja intuicja. Aktywuję w sobie dobrobyt. Aktywuję w sobie obfitość. Aktywuję w sobie pełnię. Pozwalam, by wszystko, co dobre, płynęło do mnie z lekkością. Dziękuję za sukces, który już się dzieje. Dziękuję za pieniądze, które już do mnie płyną szybko i łatwo.
Dziękuję za obfitość. Dziękuję za życie, którego piękno doceniam w każdym momencie. Dziękuję za wzruszenia, za wdzięczność, za radość, za miłość. Dziękuję za wsparcie, które otrzymuję. Dziękuję za inspirację, która przychodzi do mnie każdego dnia. Dziękuję za to, że moje serce pokazuje mi drogę. Dziękuję, że żyję życiem z moich marzeń. To już się dzieje. To już się dzieje. To już się dzieje. To już się dzieje. To się dzieje. To już się dzieje. Dziękuję. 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 A teraz zrób kolejny głęboki wdech i wydech. A teraz zrób kolejny wdech i wydech. Kiedy otworzysz oczy, zaczniesz dostrzegać wokół siebie dowody na to, że już jesteś na nowej linii czasu, na której pokazujesz sobie i innym to, co w tobie najcenniejsze. Cudownego dnia dla ciebie. Ania. Pamiętaj, Pamiętaj, to już się dzieje.